Witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj opowiem Wam o najpopularniejszych, najlepiej sprzedających się samochodach w Japonii i w Polsce. 10 najpopularniejszych, które najlepiej się sprzedawały w tych dwóch krajach. Opowiem Wam bardzo krótko też, dlaczego akurat one, ponieważ każde oczywiście ma jakieś tam swoje atuty. Zarówno te sprzedawane w Polsce, jak i w Japonii. I tutaj dość ciekawie widać w sumie, dlaczego tak jest. Przynajmniej ja zauważam pewne trendy i akurat rozumiem, czemu te samochody są najczęściej wybierane. Wydaje mi się, że również ten filmik będzie warto rozszerzyć chociażby o motoryzację chińską, której jestem absolutnie, no nie mogę powiedzieć, że fanem, nie znam się po prostu na motoryzacji chińskiej, szczerze powiedziawszy, nawet nie kojarzę za bardzo marek chińskich. Oczywiście z racji z tego, że ta chińska motoryzacja w Polsce rośnie naprawdę w niesamowitym tempie, być może kogoś z Was zainteresuje, jak wygląda to w Japonii, ponieważ oczywiście Japończycy mają do Chin znacznie bliżej. Jestem ciekaw, jak zareagujecie na porównanie, gdzie chińskie samochody sprzedają się lepiej. Zaczynamy od miejsca 10. W Polsce jest to Dacia Duster. Nie ma się co dziwić, że znalazł się ten samochód w top 10, ponieważ jest to budżetowy SUV, który zdobył sobie popularność właśnie w zasadzie dzięki temu, że jest budżetowy, prosty w użytkowaniu i jednocześnie naprawdę dużo jest przestrzeni, dobra widoczność i przyzwoite osiągi. Nawiązując jednak do tego, że jest budżetowy, jak sami zobaczycie, tutaj podstawowa wersja, taki totalny golas, może kosztować jedynie 82 tysiące złotych. Oczywiście tutaj nie ma żadnego wyposażenia, ale co ciekawe, jak dodajemy sobie te wyposażenia, to cena nam wcale aż tak dużo nie rośnie, co jest dla mnie naprawdę imponujące, ponieważ bardzo często porównując inne modele, wystarczy wybrać inną wersję i mamy dosłownie cenę dwukrotnie wyższą. Tutaj wszystko się mieści w okolicach 10 tysięcy maksymalnie. Możemy sobie wybrać wersję Extreme, do tego zmienić na napęd na 4 koła, ponieważ w SUV-ach bardzo mi się podoba właśnie napęd na 4. Od razu mamy już automatyczną skrzynię biegów, 150 koni i 125 tysięcy złotych brutto. Wciąż cena jest, uważam, bardzo atrakcyjna. I mniej więcej do tej pory, ponieważ te statystyki są zazwyczaj gdzieś tak do października, Dusterów sprzedało się w Polsce 7698. W sensie to są takie nowe z salonu zarejestrowane w Polsce. A na miejscu 10 w Japonii Honda Freed. Z wyglądu mi bardzo przypomina takiego Mercedesa B-klasy. W sensie wiem, że to jest ten sam przedział, ale z wyglądu nawet strasznie podobne. W każdym razie to jest bardzo ciekawe, że w Polsce na 10. miejscu jest samochód, który sprzedał ponad 7,5 tysiąca egzemplarzy. W Japonii na 10. miejscu jest samochód, który sprzedał 10 razy więcej. Nie 7600, tylko 76 607 egzemplarzy. I to znajduje się na 10. miejscu. Honda Freed. I ten japoński kompaktowy minivan, oczywiście głównie sprzedawany jest na rynku japońskim, jest popularny i znany z praktycznego układu wnętrza. Jak sami zobaczycie na pierwszy rzut oka, tak jak większość samochodów japońskich, i to tak naprawdę większość tych najpopularniejszych, z wyglądu wygląda naprawdę ładnie, zadbanie, wręcz można przyznać nowocześnie. W środku jednak nie mamy takiego odczucia, że jest to coś premium.
I taka jest prawda, to nie są samochody premium. Tutaj ma być jak najbardziej praktycznie. Co ciekawe, z racji, że to jest oczywiście minivan, mogą tutaj wsiąść 6 osób, 6-7 osób, ale raczej 6 osób będzie tutaj wygodnie siedziało. Fotele oczywiście z tyłu można wypiąć, można je swobodnie sobie złożyć i będziemy mieć tutaj też duży, duży bagażnik. Oczywiście jest to przede wszystkim samochód skierowany dla rodzin i dlatego też znajduje się tutaj na liście. Na miejscu dziewiątym Toyota RAV4, 8315 egzemplarzy. Akurat Toyota RAV4 wydaje mi się, że była popularna prawdopodobnie wcześniej. Zazwyczaj jest tak, że jak wychodzi nowy model, to te samochody są wtedy najbardziej popularne i ta tendencja oczywiście jest troszkę bardziej malejąca. Dziewiąte miejsce Toyota Roomy, sprzedając nieco więcej niż dziesiąte miejsce w Japonii, ponieważ sprzedając 78 799 egzemplarzy. Toyota Roomy to kolejny kompaktowy minivan sprzedawany oczywiście głównie na rynku japońskim i tutaj myśl była taka, żeby to było jak najbardziej kompaktowy minivan, czyli on nie ma dużych rozmiarów, ale jest bardzo kompaktowy i niestety tutaj też nie usiądzie więcej niż 5 osób, ale mimo wszystko za to usiądą wygodnie. Co prawda znajduje się tutaj skrzynia CVT, mówię co prawda, ponieważ nie wszyscy są jej fanem, i silnik 1.0 z opcją z turbo. Dla mnie ten silnik nie jest jakiś rewelacyjny pod tym kątem, że przez to, że jest on odrobinkę większy niż 660 cm3, to oczywiście już dysklasyfikuje go jako K-car. Gdyby to był K-car, to opłaty, podatki, wszystko byłoby znacznie, znacznie tańsze. Dlatego tutaj za niestety droższe utrzymanie dostajemy troszkę większy silnik i troszkę większy samochód, ale wciąż jest to jeden z najpopularniejszych samochodów w Japonii i nie dziwię się, ponieważ jest on po prostu bardzo wygodny. Jest on dla osób zarówno, którzy planują wyjazdy wycieczkowe ze swoją całą rodziną, albo po prostu dojazdy do pracy, ponieważ on jest naprawdę skrętny, zwinny i przy tym wszystkim wygodny. Na miejscu ósmym Volkswagen T-Roc. Kiedyś bardzo popularny, ponieważ jeszcze niedawno znajdował się na czwartym miejscu, z tego co wiem, jeśli chodzi o ogólną sprzedaż w Polsce. Teraz znajduje się na miejscu ósmym, co i tak wydaje mi się, że jest naprawdę dobrym wynikiem. Na miejscu ósmym Toyota Raize, czyli taki mały, w sumie to tak już zabrzmiało trochę bardziej, zabrzmiało to trochę jak Race, ale to jest Raize, ponad 82 tysiące samochodów i jest to taka, przynajmniej dla mnie, z wyglądu nawet, mniejsza wersja Toyoty RAV4. Szczerze powiedziawszy, nie jestem jakimś takim wielkim fanem takich kompaktowych crossoverów, czy ciężko w zasadzie to już mi się nazywa, ponieważ nie wiem sam, czy to jest SUV, crossover, kompaktowy crossover, czy kompaktowy SUV. Te auta są bardzo podobne, różnią się tylko tym, że niektóre są odrobinkę dłuższe. Ten jest krótszy, ponieważ nie przekracza długości jego 4 metrów, ale za to tutaj producent Toyota się chwaliła tym, że jego bagażnik, jeśli chodzi o ten dany segment, jest największy, ponieważ 369 litrów, co jest, muszę przyznać, bardzo imponujące, zwłaszcza że jeżdżę 370 Z-ką.
W każdym razie auto jest przestronne, auto jest wygodne, ale no nie mój styl, szczerze powiedziawszy. Na miejscu siódmym w Polsce oczywiście myślę, że nikogo to nie zdziwi, Toyota Yaris, sprzedając 9763 egzemplarze. Na miejscu siódmym Toyota Sienta, sprzedając 87 tysięcy samochodów w Japonii i to jest bardzo ciekawe, że jest to minivan. Może być to ciekawe właśnie pod tym kątem, że zazwyczaj dużo osób myśli, że w Japonii po prostu większość samochodów to są te kei-cary. Nieprawda. Są też takie właśnie jak Sienta. Zresztą sami wypożyczaliśmy kiedyś ten samochód właśnie w Miyazaki, żeby podróżować i był bardzo wygodny, naprawdę bardzo wygodny. Takich samochodów mi trochę brakuje w Polsce, pod tym kątem, że nie twierdzę, że takich samochodów nie da się kupić w Polsce, no ale nie w takich cenie. I ta cena jest naprawdę bardzo duża tutaj różnica, jeśli chodzi o cenę w Polsce, a cenę w Japonii. I to jest naprawdę niesamowicie wygodny samochód rodzinny. Taki, że muszę przyznać się sam szczerze, jak go wypożyczyłem, to później sam zacząłem myśleć w kategoriach, czy może bym go nie potrzebował, nawet w Polsce, czy czegoś takiego nie potrzebuję. Na miejscu szóstym Hyundai Tucson. Zabrzmiało to jakoś francusko, ale to się chyba mówi Tucson? Może tak mocniej. Tucson. Ponad 10 tysięcy egzemplarzy. I choć jest to SUV klasy średniej, no to sami musimy przyznać, że z wyglądu naprawdę robi wrażenie. Zresztą w niektórych miesiącach w 2021 roku sięgał pierwsze miejsce sprzedaży w Polsce. I oprócz tego, że jest naprawdę nowoczesny design, to ma bardzo ciekawe różne wyposażenia. A na miejscu szóstym w Japonii, uwaga, jest samochód, który przebił już 100 tysięcy sprzedaży w tym roku, a to są, przypomnę, dane aż do końca października. Daihatsu Move, czyli samochód, który moim zdaniem z wyglądem, no tak raczej nie podbija serców klientów, ale ceną już tak. Jeśli kogoś z Was zdziwiło, że w Polsce Yarisy są dość dalej niż wcześniej w tym rankingu, to dlatego, że Yaris a Yaris Cross są oddzielne, ponieważ Yaris Cross znajduje się na piątym miejscu ze sprzedażą 12 132 egzemplarzy. Na miejscu piątym również znajduje się Daihatsu Tanto, sprzedając 105 tysięcy samochodów i ten Kei-car oczywiście już jest znacznie trochę z wyglądu agresywniejszy, bym powiedział. Wygląda jak taki duży minivan, tylko w takich rozmiarach mniejszych. Jeśli chodzi o Kei-cary generalnie, to już oczywiście wielokrotnie nagrywałem o tym filmiki, więc myślę, że już kojarzycie. W skrócie, Kei-cary to są właśnie takie bardzo typowe, charakterystyczne japońskie samochodziki, które z pozoru, na przykład tak jak tutaj widzicie, nie wyglądają aż tak niewielko, ale uwierzcie mi, że rozmiarowo są naprawdę, naprawdę niewielkimi samochodami, ale za to mogą być całkiem wysokie, przez co ta przestrzeń w środku wydaje się być naprawdę duża. Zresztą te samochody zazwyczaj są kierowane dla czterech osób, nawet nie pięciu, tylko czterech, ponieważ oczywiście też muszą być odpowiednio wąskie. Przez to, że jest to K, czyli musi być tam pojemność skokowa 660 cm3, W Japonii jest bardzo dużo ulg, jeśli chodzi o podatki, jeśli chodzi o opłaty przez drogi ekspresowe. Kei-cary mają wszystko zawsze najtaniej. No i oczywiście też chociażby ubezpieczenie. Praktyczność jest niesamowita. Akurat ten egzemplarz, który tutaj widzicie, ma napęd tylko na dwa koła. Zazwyczaj macie do wyboru też napęd na cztery koła, oczywiście odrobinkę drożej. Mówię odrobinkę, ponieważ chociażby ten egzemplarz, który tutaj widzicie, z wersją turbo kosztuje 42 tysiące złotych. I tak za tyle można kupić nowe samochody w Japonii w salonie. Więc już widzicie i rozumiecie, dlaczego tego typu samochody są popularne. I oczywiście jeśli chodzi o bezpieczeństwo, o zderzenie i tak dalej, prawdopodobnie nie jest to jakiś najmocniejszy samochód, ale wcale dużo nie odbiega od takich w cudzysłowie normalnych. Oczywiście wersje turbo będą delikatnie więcej paliły, ale wciąż przystępnie cenowo, ale wciąż bardzo przystępnie i maksymalnie w granicach 5 litrów na 100 km. Jest sposób, żeby mieć paliwo, albo Netflix, abonament telefoniczny lub inne miesięczne subskrypcje za darmo. Zawsze miałem konta bankowe, w których po prostu trzymałem swoje pieniądze. One tam sobie leżały i tyle. Ale odkąd mam Trade Republic, pieniądze nie tylko leżą sobie na koncie, ale też rosną dzięki oprocentowaniu równemu stopie depozytowej NBP. Obecnie 3,5% w skali roku. Czyli trzymasz gotówkę na koncie, a co miesiąc odsetki są ci wypłacane. I dzięki temu nie tylko bezpiecznie trzymasz pieniądze w banku, bo Trade Republic to jest europejski bank z siedzibą w Berlinie, ale też pozwalasz im zarabiać. I to właśnie te odsetki mogą pokryć na przykład chociażby twoje miesięczne wydatki. Oczywiście to, na co wydajesz swoje pieniądze, zależy tylko i wyłącznie od ciebie, ale w Trade Republic nawet podczas wydawania możesz zarabiać dzięki opcji Saveback, gdzie procent każdej płatności kartą jest automatycznie inwestowany w twój plan oszczędnościowy oparty na ETF-ach. Nawet jeśli nie znasz się na giełdzie, to wszystko jest naprawdę bardzo proste, przejrzyste i przede wszystkim pozbawione ukrytych opłat. Wiele rzeczy działa automatycznie z korzyścią wyłącznie dla ciebie. Sama karta Mirror Card robi wrażenie, ale co ważniejsze, dzięki niej możesz bezpłatnie wypłacać gotówkę na całym świecie. Coś szczególnie cennego dla podróżujących, nie są naliczane żadne dodatkowe kursy wymiany ani opłaty za przewalutowanie. Czyli nawet za granicą płacisz dokładnie tyle, ile coś kosztuje, mimo tego, że jest w innej walucie. Na koniec dobra informacja dla nowych użytkowników Trade Republic. Otwórz konto i otrzymaj 250 zł w akcjach po wpłaceniu 400 zł i dokonaniu pierwszych trzech swoich inwestycji w ciągu 21 dni od założenia konta. Na miejscu czwartym, uwaga, Kia Sportage. Kia Sportage to jeden z czołowych SUV-ów w Polsce. Wydaje mi się, że przede wszystkim przez stosunek atrakcyjnej ceny do wyposażenia i bogatej oferty, jak sami widzicie zresztą tutaj na przykład wersje silnikowe, czy chociażby wyposażenia właśnie takiego dodatkowego, jest naprawdę tutaj w czym wybierać. I cena od 130 tysięcy złotych za taki naprawdę atrakcyjnie wyglądający nowy SUV to cena, która już wydaje mi się, że w Polsce jest uznawana wręcz za tą niższą.
Do tego też warto wspomnieć, że Kia już sama jako marka Kia to już nie jest ta Kia sprzed 20 lat. Generalnie koreańska motoryzacja już poszła naprawdę mocno do przodu. Widać to właśnie po Kii, po Hyundaiach, że ta niezawodność jest coraz bardziej dostrzegana. Kiedyś te marki kojarzyły się raczej z czymś, co bardzo szybko się psuje. I niestety mam póki co takie przeczucie, że chińska motoryzacja będzie wyglądała trochę podobnie. Mam wrażenie, że takie nowe, totalnie szybkie, nowe modele, nowe firmy mogą niestety na początku uczyć się trochę na błędach i dopiero z czasem zyskać zaufanie klientów. Na czwartym miejscu ciekawe, bo Toyota Corolla ze sprzedażą ponad 131 tysięcy samochodów. Chociaż bardzo możliwe, że Toyota Corolla, która znajduje się na czwartym miejscu, niedługo będzie wyżej przez to, że teraz przechodzi albo już przeszła facelifting i dużo Japończyków na to czeka, ponieważ mają być naprawdę bardzo dużo ciekawych zmian. I przeczytałem w wielu artykułach, że dużo Japończyków z tą wiedzą po prostu czeka, żeby zakupić kolejny, nowszy model Toyoty Corolli. Na podium, na trzecim miejscu powraca gigant japoński Toyota CHR. I tak jak już Wam wspomniałem, nie jestem fanem takich kompaktowych crossoverów, ale muszę przyznać, że Toyota CHR to był samochód, który kiedyś bardzo poważnie brałem pod uwagę, zwłaszcza że wydaje się być naprawdę dobrym rozwiązaniem dla rodziny, w szczególności jeśli jest to wersja hybrydowa, która naprawdę oferuje bardzo, bardzo niskie zużycie paliwa. Oczywiście najciekawszą opcją tutaj będzie wersja Tokio, ale ona już jest trochę droga, a fajnie, że są teraz wyprzedaże modelów roczników 2025 i taką CHR-kę można w podstawowej oczywiście wersji dorwać również w całkiem dobrych pieniądzach. W Japonii na podium na trzecim miejscu jest, uwaga, Toyota Yaris, gdzie 140 tysięcy Japończyków kupiło ten samochód. Drugi, najlepiej sprzedający się model samochodowy w 2025 roku to oczywiście Skoda Octavia ze sprzedażą 18 626. Skoda Octavia razem z modelem, który znajduje się tutaj na pierwszym miejscu sprzedaży w Polsce, jeszcze nie mogę Wam zdradzić z którym, ale bardzo często ścigali się o pozycję lidera i co ciekawe, to właśnie Octavia często była na tym prowadzeniu. Dlaczego Octavia ma taki sukces w Polsce? Chyba wiele tłumaczyć nie muszę. Skoda wydaje mi się zresztą podobnie jak Kia czy inne koreańskie firmy, przeszła też bardzo mocny glow up, w sensie to już nie jest marka kojarząca się z częstymi awariami, wręcz przeciwnie, wydaje mi się, że Skody są całkiem niezawodne. I tutaj Octavia również, przez to, że historią sięga już dość długiego czasu i tych wersji wychodziło już kilka, ewidentnie wyciągnęła dobre wnioski i teraz samochody oferuje naprawdę w szerokiej gamie, m.in. RS, gdzie mamy ponad 260 koni. Jeśli chodzi o cenę, oferując bardzo dobre i szerokie wyposażenie, wydaje mi się, że Skoda Octavia naprawdę zasłużyła na drugie miejsce i wcale się nie dziwię, że jest tak popularna. Zresztą w Polsce nie tylko klienci indywidualnie kupują Skody Octavię, ale też oczywiście firmy. Bardzo dużo tych Octaw jest na leasingu, zwłaszcza dla pracowników, którzy pracują powiedzmy w jakichś korporacjach i taki samochód firmowy im się należy.
Ja jakbym dostał taką Skodę Octavię, szczerze, nie jestem fanem Skody, ale w ogóle bym nie narzekał. Na drugim miejscu w Japonii Suzuki Spacia ze sprzedażą 141 tysięcy samochodów, czyli nieco więcej niż Toyota Yaris. Suzuki Spacia, który widzicie właśnie na ekranie, jest w wersji Gear, Spacia Gear tak zwany, i charakteryzuje się tym, że wygląda nieco bardziej terenowo. I to mi się bardzo podoba w Suzuki, że oni mimo wszystko starają się gdzieś tam swoimi korzeniami sięgać i bardzo często nawet w takich zwykłych kejkarach wypuszczają je w wersjach nieco bardziej terenowych. Oczywiście już pomijając Jimny i tego typu samochody, bardzo fajne jest to, że nawet te takie powiedzmy w cudzysłowie zwykłe samochody możemy wybrać w takiej wersji, że idealnie nada się chociażby na kemping. I dlatego Suzuki w Japonii jest wciąż popularne, ponieważ ma taki swój target, którego się trzymają i dobrze im idzie. Wydaje mi się, że niestety w obecnych czasach Honda i Nissan to są takie przykłady samochodów, i zwłaszcza koncernów, które no, produkują samochody tak bardzo dla ogółu. Widoczność w tym samochodzie jest niesamowita, wygoda również, ale oczywiście o zaletach kejkarów już nie będę mówić, ponieważ jest to poniekąd po prostu zwykły, typowy kejkar, który zresztą też bardzo często nazywany jest mikrovanem. Jeśli chodzi o Suzuki Spacia, dlaczego znajduje się na drugim miejscu? No wydaje mi się, że cena tutaj również gra mocną, mocną rolę, ponieważ jak sami zobaczycie, podstawowa wersja, oczywiście, tak jak wspomniałem na początku filmiku, taki totalny golas kosztuje nowy z salonu, uwaga, 34 tysiące złotych. Z wersją napędem na 4 koła kosztuje 37 tysięcy złotych. Dopiero kiedy sobie wybierzemy praktycznie wymaksowane wyposażenie, zapłacimy za ten model 50 tysięcy złotych. W dzisiejszym rankingu najtańszy samochód, jaki się znalazł, to była Dacia Duster za 82 tysiące złotych. Jeśli sobie tak pomyślimy, że w zasadzie moglibyśmy mieć praktycznie 3 takie Suzuki, to już rozumiemy, dlaczego w Japonii te kejkary są tak popularne. I ciekawe, udało mi się znaleźć test zderzeniowy tego samochodu. Oczywiście model poprzedni, nie wiem jak wypada model obecny, mam nadzieję, że może delikatnie lepiej. No ale co, jakby się siedziało z tyłu, to by się w sumie miało jakieś szanse, żeby przeżyć. A na pierwszym miejscu, sprzedając 21 471 modeli w Polsce, to oczywiście Toyota Corolla. I z tych 21 tysięcy podejrzewam, że 20 tysięcy to taksówki. A na miejscu pierwszym absolutny bestseller Honda N-Box K-Car, który niesamowicie mi się podoba i również chciałbym kiedyś sobie taki kupić, ponieważ oprócz tego, że jest przystępny cenowo, to jest niezawodny i generalnie naprawdę wyróżnia się, to często Hondy N-Box stanowią te takie poprzeczki wyżej dla swojej konkurencji wszystkich podobnych kei-carów, które robią trochę takie odwzorowania Hondy N-Box. To jest naprawdę bardzo popularne w Japonii, niezawodny samochód i Japończycy uwielbiają to, że jest tak to po prostu przemyślane wszystko. I jak widzicie, bardzo ciekawe jest to, że ten wielkość sprzedaży aż tak się różni. Owszem, Japończyków jest 3 razy więcej niż Polaków, ale tych sprzedaży nie jest 3 razy więcej. To jest prawie 10 razy więcej. W Polsce sprzedano do tej pory w tym roku jakieś mniej więcej chyba 520 tysięcy samochodów, coś w tym stylu, a w Japonii 4,5 miliona. I to są statystyki, które praktycznie oczywiście rok w roku są gdzieś tam powtarzalne. Oczywiście plus minus 5% może się różnić zazwyczaj. W Japonii co roku 4,5 miliona samochodów, nowych samochodów jest sprzedawanych, rejestrowanych, w Polsce ponad 500, czasami 600 tysięcy. I to jest bardzo ciekawe, biorąc pod uwagę również to, które modele się tutaj nie znalazły w rankingu, chociażby właśnie chińska motoryzacja. Jeśli chodzi o sprzedaż w Polsce, według Polskiego Związku Przemysłu Motoryzacyjnego w Polsce zarejestrowano ponad 28 900 nowych samochodów osobowych z Chin w okresie od stycznia do września tego roku, czyli prawdopodobnie już jest ponad 30 tysięcy nowych samochodów, chińskich samochodów zarejestrowanych w Polsce, a w porównaniu do tego, że w zeszłym roku było to 5700 w tym samym okresie, właśnie w 2024 roku. Czyli już jest to znacznie, znacznie więcej niż było to w zeszłym roku. No i według tutaj z tego, co czytałem różnych prognoz, no Chiny niedługo będą po prostu totalnie liderami. No nie? Do tej pory jeszcze się nie znajdują tutaj w czołówce. Głównie też dlatego, że pewnie by się znalazło, ale w Polsce tych firm sprzedających właśnie chińskie samochody jest bardzo dużo. W Japonii w zasadzie jest tylko BYD. Innych samochodów, innych salonów chińskich totalnie nie widziałem. Nie mówię, że nie ma, ale no na pewno nie tak jak w Polsce. I tutaj na przykład jest ciekawe, że Omoda, która zajęła 22 miejsce na wrześniowej liście, zwiększyła sprzedaż o ponad 1400% rok do roku. Więc to naprawdę pokazuje, jak to szybko się będzie... A, no i sprzedała 2,5 raza więcej samochodów niż Fiat. I tutaj jest również bardzo ciekawe, że Jaecoo, rejestrując zaledwie 7 samochodów w pierwszych 3 kwartałach 2024, zwiększył sprzedaż do 4200 samochodów, zdobywając prawie 1% polskiego rynku, więcej niż Honda czy Seat. I to jest imponujące, ponieważ chociażby właśnie w zeszłym roku wiem, że Honda sprzedała coś w okolicach 2000 samochodów, porównując do Toyoty, która sprzedała ponad 100 tysięcy, to już było niesamowita różnica faktycznie. I tutaj też jest bardzo ciekawe to, że w japońskim rankingu to Honda jest na pierwszym miejscu ze swoim N-Boxem, a na drugim Suzuki. Oczywiście później praktycznie wszystkie miejsca to Toyota, więc Toyota jest znacznie największą firmą, oczywiście nawet w Japonii, najwięcej sprzedaży ma Toyota, ale bardzo ciekawe, że według rankingu takiego czystego, ile danych modeli zostało sprzedanych, to wcale nie Toyota w Japonii jest najczęściej wybieranym, tylko Honda albo Suzuki. Do tej pory sprzedano jakieś 28 900 modeli, prawdopodobnie już jest to znacznie ponad 30 tysięcy w Japonii, co jest niesamowite, ciekawe, ale przekopałem naprawdę pół internetu po różnych japońskich artykułach i nie da się znaleźć takich 1 do 1 statystyk, jaka jest właśnie ta część chińskiej motoryzacji w Japonii, ponieważ ona praktycznie w ogóle nie istnieje. Są sprzedawane BYD, zwłaszcza tak jak w Polsce zresztą, tam było napisane, że wchodzą z nowymi modelami, ale to dosłownie było tak samo w zasadzie sprzedawane też w Polsce, jak i w Japonii. I do tej pory, ostatnio był jakiś taki artykuł, że sprzedali 5300 samochodów w Japonii, a od stycznia do czerwca właśnie tego roku 1600. W sensie z czego 1600 to było w tym roku, wiecie, o co chodzi. Od początku oni tam zaczęli chyba w 2023 czy 2022 działać, to sprzedali 5300 samochodów. Więc mniej więcej taka jest to sprzedaż chińskich samochodów w Japonii. I teraz oczywiście porównując do tego, że 30 tysięcy jest w Polsce, a w Japonii powiedzmy zaokrąglmy to do 6 tysięcy, to jest taka różnica duża, ale biorąc pod uwagę to, jaki ten 30 tysięcy stanowi procent z wszystkich samochodów sprzedawanych w Polsce, a jakie te 6 tysięcy stanowi procent z 4,5 milionów sprzedanych samochodów w Japonii, to pokazuje faktycznie, jak niesamowita jest różnica. Mimo tego, że oczywiście Japonia gdzieś tam powiedzmy sąsiaduje z Chinami i bardzo łatwiej można byłoby te samochody ściągać do Japonii, to mimo wszystko, no ten market jest póki co praktycznie znikomy. Oczywiście BYD teraz wprowadza jakiś model takiego typowego K-Cara. On jest chyba elektryczny i ma być tylko na rynek japoński, więc będą próbować na pewno podbijać ten rynek. Oczywiście też mają bardzo duże zniżki, często się słyszy o tym. Jeśli chodzi o chińską motoryzację, oczywiście ja tutaj nie będę może wypowiadać do końca swojego zdania na ten temat. Przerażające dla mnie są czasami takie artykuły, które można przeczytać, że w wielu krajach pracują w zasadzie nad tym, że chińskimi samochodami gdzieś w okolicach baz wojskowych i tak dalej nie będzie można było wjeżdżać. Dlaczego? Ponieważ wszystkie te dane, które zbierają chińskie samochody, bo wiecie, niektórzy się cieszą, że jest, wiecie, macie tani samochód, nowy tani samochód z salonu, macie tutaj wszystko elektryczne, no nie? Praktycznie wy tylko siedzicie, delikatnie kierujecie i samochód wręcz sam się porusza. Wiecie, o co chodzi, że jest na maksa wyposażenie. Ale niestety te wyposażenia, te wszystkie asystenty parkowania, asystenta pasa ruchu i tak dalej, te wszystkie sensory, które mają samochody, Bardzo często są po prostu jako te, które zbierają dane. I tutaj możecie się ze mną kłócić lub nie, ale co jest jeszcze ciekawsze, to Chiny mają najrygorystyczniejsze podejście, jeśli chodzi o zbieranie danych. Tutaj na przykład wiem, że Tesla przez bardzo długo musiała się użerać z chińskim rządem właśnie z tym, pod tym kątem, kto będzie miał dostęp do tych danych, które są zbierane. Wielu osobom, może komuś z Was może się wydawać, nawet jeśli ktoś zbiera te dane, czyli zna moją trasę z domu do pracy, albo wie, jak wyglądają ulice w Polsce, a na co to komu, ale właśnie z drugiej strony to jest właśnie ciekawe. Po co im to? Po co ktoś będzie zbierać tego typu dane? Oczywiście bardzo często trochę wymówkami są tutaj jakieś kwestie bezpieczeństwa, bo mimo wszystko te dane gdzieś są zbierane. Dlatego mówię, że to jako akurat ciekawostka, która mnie nie do końca przekonuje do czegoś takiego. Niestety, ale wiem, że w motoryzacji jest święte powiedzenie: tanie jest drogie. I ja jestem po prostu też fanem japońskiej motoryzacji. Dzięki za obejrzenie tego filmiku. Do zobaczenia w kolejnym.